Czwarty zjazd Polsko-Ukraińskiego Instytutu Biblijnego w Lublinie. Pierwszy taki projekt chrześcijańskiej edukacji, chrześcijańskiej wspólnoty i chrześcijańskiej misji dla Polski i Ukrainy w historii obu naszych narodów. I siedzi obok mnie człowiek, którego Bóg użył i używa już od 50 lat w historii Polski. Ksiądz Blachnicki Ewangelię usłyszał właśnie od Joe Łosiaka. To wtedy też za przyzwoleniem drugiego Polaka, bardzo znacznego w tym czasie, czyli późniejszego papieża Jana Pawła II, Ewangelia dotarła do setek tysięcy Polaków. I Joe Łosiak przyjeżdża regularnie do Polski. Był także w zeszłym roku i to Joe dał nam kontakt i inspirację z Ukrainy, że tam dzieje się coś niezwykłego. Pierwszych pastorów ukraińskich poznałem właśnie dzięki Joe Łosiakowi, to jeszcze przed wybuchem wojny. Dzisiaj spotkaliśmy się, żeby porozmawiać o tym, jak nasze pokolenie ma dokończyć wielki nakaz misyjny Jezusa w Polsce. Jak dokończyć to, co rozpoczął i prowadzi Joe Łosiak. Wtedy ksiądz Blachnicki, który już dzisiaj jest w niebie, zabity przez komunistów, ale my żyjemy. I to dzieło nie skończy się, dopóki Jezus nie wróci. Może się zdziwicie, ale nawet my, biblijni chrześcijanie, uznajemy wielką rolę na przykład kardynała Wyszyńskiego w dziele ewangelizacji Polski, bo to on stał za przekładem Biblii na język polski, współczesnym, dobrym przekładem tak zwanej Biblii Tysiąclecia. To jest przełom lat 60. i 70. Połowa lat 70. to Joe Łosiak i ksiądz Blachnicki i ruch ewangelizacyjny w łonie Kościoła katolickiego. Oczywiście został zduszony przez hierarchów katolickich, ale wśród ludzi takich jak ja i wielu podobnych gdzieś dalej te idee żyją.
Kościół może być w błędzie. To są nauki Jezusa Chrystusa. Tak jak pastor Chojecki powiedział, wielki rzecz, co wykonał kardynał Wyszyński, że pozwolił, żeby nowy przykład, świeży nowy przykład całej Biblii był zrobiony. Wiele ludzi zaczęli inaczej myśleć o Kościoła. To, co jest podkreślone, kogo mamy wierzyć, jak mamy się modlić, jak ma wyglądać Kościół. Jest wszystko dokładnie napisane w Piśmie Świętym. I odejście od tego A to po prostu jest robienie krzywdy dla Kościoła. Tak jak święty Paweł powiedział, jak możesz prowadzić Kościół, jak nawet nie prowadziłeś własnej rodziny. To jest nauka biblijna, to jest nauka apostolska, to jest nauka, którą nam dał Jezus, który jest Bogiem. Ksiądz Blachnicki musiał często powtarzać, że Jezus jest Bogiem, żeby ludzie nie lekceważyły to, co On nauczał, kogo mamy wierzyć. Widzimy w Nowym Testamencie, w każdej Ewangelii, że Jezus tylko jedno szukał. On szukał wiarę. Dlaczego wiara? Bo przez niewiarę. Na samym początku stworzenia człowieka, przez niewiarę Adam i Ewa uwierzyli kogoś innego i nie uwierzyli Boga, nie wierzyli Boga. Wszystko się zepsuło. A teraz Jezus mówi, że przez wiarę możecie do mnie wrócić i być zbawiony.
Dzisiaj jest czas, żeby dokończyć to dzieło, żeby po tym, jak Polacy dostali Biblię, jak dostali Ewangelię przez ruch Światło Życie, żeby dzisiaj pokazać Polakom żywy, kochający się, braterski Kościół Jezusa Chrystusa. Taki wzór mamy w Apokalipsie, w liście do Kościoła w Filadelfii. Polacy mają zobaczyć taki Kościół. To jest nasza misja. I ta konferencja ma wyposażyć, zachęcić, powołać nowych pracowników do tego Kościoła. To jest nasz cel, to jest nasze marzenie, to jest nasza modlitwa.